Teraz jeżdżę na zwykłym piesku. No i niestety jest troszkę wolny, bo słabo biegnie. Ale będę miał najszybsze zwierzę na całym świecie. I zobaczymy, co to będzie za zwierzę. Piesio daje radę, patrzcie, 60 monet zdobędzie. Zostało jeszcze 7 sekund, czy zdobędzie kolejne monety? Dawaj, szybciej! No niestety nie dał rady dobiec dalej. Mamy 67 monet, a pierwsze jajco jest za... Ile? 5000, przecież ja nigdy tyle nie zdobędę. Ale na szczęście mamy już jakieś pety na start. I jak zacznę tutaj ćwiczyć, to dostajemy plus 6. Do następnej bieżni brakuje nam 1000 powera. A kolejne zwierzę będzie żaba za 10 tysięcy. Nie wiedziałem, że żaba jest szybsza od psa. A ciekawe, co jest najszybsze. Na szczęście mamy jakieś nagrody pierwsze. 100 dolców i 100 szybkości. I jeszcze daily nagrody. Patrzcie, dwa zakręcenia kołem. Dobra, mamy teraz 688 mocy. Jeszcze chwilę sobie poćwiczymy, bo mamy tam 20 sekund do rozpoczęcia. I dzięki temu mamy 800 powera. I lecimy szybko. Zobaczymy, jak teraz się nasz piesio rozpędzi. Może iść aż do 1000. Teraz na pewno zdobędziemy więcej monet. Już zdobywa pierwsze 60. I zakręćmy sobie do tego kołem dwa razy, bo mamy za darmo 1000 monet! Tak jest! I za drugim razem 5000! Ale jesteśmy bogaci! Mamy już 6370 monet. A teraz zdobywamy kolejne 200! Ale nam się pofarciło. A jakie jest wasze ulubione zwierzę? Pieski są super, w sumie koty też są dla mnie super, a za chwilę będziemy mieli żaby. Ale żaby to chyba fuj, nigdy bym nie wziął do rąk, bo one są takie śliskie. Jeszcze jedna nagroda jest! Patrzcie, kolejne monety, 137! Ciekawe, czy dolecimy jeszcze 7 sekund! Szybciej, piesio, szybciej, piesio! No i nie dał rady niestety. Po kolejnym wyścigu udało mi się uzbierać już 11 tysięcy. I możemy kupić żabę! Zobaczcie, jakie ma statystyki jeszcze większe. Jaka jest fajna, ale czad! Zostało nam 1500 zł. Jajco jest za 5000. Trzeba na pewno potrenować do 1000 powera. I z żabą już doszliśmy do 1000 i patrzcie, teraz idziemy tutaj plus 5. O matko, jak tutaj... Co tutaj się dzieje, halo? To jest za dużo żab na tej bieżni, ale dostajemy po 31 za każdym razem. Mam już 1500 speeda. To ja sobie poćwiczę do kolejnej Halo, pies, co ty mi robisz? Pies? Przestań! Runda się skończy za minutę, więc ja sobie poczekam, zobaczymy, dokąd wytrenujemy i wtedy ile golda zdobędziemy. Ale tutaj za 8 robuxów, zobaczcie, ile można potków kupić. Normalnie one kosztują po 100 robuxów i 60, a tu można za 8 cały komplet. No za 8 to już można kupić. Użyję sobie wszystkich, ale patrzcie, ile teraz będę miał. Mam na 2 godziny i na pół, ale czad! I teraz jak trenuję, to dostaję po 78. Mamy już 6000 energii. Dawaj, żaba, lecisz żaba. 3, 2, 1 i lecisz!
Ale się może rozpędzić do 8000. No i pięknie, pierwsze złoto, nawet nie zauważyłem, kiedy poleciało. I już druga nagroda, 120, to jest 300 coś. Bo ta żaba daje lepszy mnożnik. I 30 sekund do końca zostało, ale coś czuję, że ja tutaj jeszcze zaraz zdobędę więcej. I patrzcie na to, 1000! Stać nas na peta! To jest najtrudniejsza gra, w jaką kiedykolwiek grałem. Nigdy tyle jeszcze nie zbierałem na peta. Aj, byłem tak blisko! No i mam nadzieję, że teraz, widzowie, pomożecie mi ze szczęściem. Każda łapeczka w górę i sub z dzwonkiem. To jest szczęście do jaja. I uwaga, 5000. 1,6! A, bo ja też sobie nie kliknąłem łapki, no tak. To teraz, zamiast 78, założymy jeszcze tego peta i dostajemy 104! Wow! I kolejne zwierzę za 50 tysięcy, koń! A tu jeszcze za darmo jakieś dwa trofea, ciekawe co one robią. Aha, tu jest sklep i żeby dostać jakąś skrzynkę, to trzeba 10! Ale złodziejstwo. O nie, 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 nie. Ja mam za darmo kolejne zakręcenie kołem, które daje mi 1000 siły. No i super, 20 sekund do końca, a na konia trzeba uzbierać. Zobaczcie, jak mało dostaje golda. No nie, no 600 tylko. Koń kosztuje aż 50 tysięcy, a my musimy uzbierać na najlepszego. Dobra, widzowie, musimy to odblokować. Zobaczcie, jakie tu jest jajco drogie za robuxy. 200 robuxów i najsłabszy pet ma 72x. A tu jest też za 200, 270x. To jest czas na tego peta. Dawaj to! O, i teraz zobaczymy. Teraz dostajemy po 184, a jak go założę, to dostaję 7950! <laughs> I już mogę iść tutaj na kolejną bieżnię. Dawaj kolejną bieżnię. I zobaczcie, jak szybko jest już milion powera. Dobra, idziemy teraz na wyścig. Teraz z milionem ja jestem ciekaw. Czy już prześcigniemy całą planszę? Uwaga, lecisz! Wow, jaki szybki! I już wzięliśmy pierwszy raz, drugi raz. No i to mi się podoba! 600, 800, dawaj, lecisz! Musimy zdobyć jak najwięcej golda. Dawaj, żabko, skacz szybciej! Ale jaja, 3000 kolejne! I lecimy jeszcze dalej, po niebieskie pole. I za niebieskim polem dostajemy 3,5 tysiąca! Widzowie, zobaczcie, co się dzieje! 4000! Ja nie wierzę, co się teraz będzie działo. Odblokujemy najlepsze zwierzę, jakie tylko jest. I jest 6000! Ciśnij, żaba, ciśnij! Czy uda się te 2400 zgarnąć? Uwaga! Jest 8000 razem. I po całym wyścigu mamy już 38 tysięcy coinów. Czyli możemy... A nie możemy, bo koniec za 50. Nie, to ja potrzebuję kolejnego. Ja potrzebuję jeszcze raz tego peta. Dostajemy 15 tysięcy. I teraz jak go założymy... 31 tysięcy! No i niby jeszcze rebirtha by się opłacało zrobić. O! Bo mamy plus 40% teraz. Czyli 43 tysiące się dostaje. I mogę na szczęście pójść na jeszcze inną bieżnię. 87 tysięcy. Walcz, żaba! No ciekawe, ile golda zgarniemy za 10 milionów siły. No nie za dużo, nie za dużo, ale jest 50 tysięcy!
No to teraz dawaj konia! No i teraz zobaczymy, ile koń zarobi. Dawaj! No! Jeszcze szybszy jest, on się szybciej rozpędza. Ale ja jak koniem już prawie do końca mety chyba się spóźniłem, dlatego nie zdążyłem. 3600, patrzcie tutaj, jest! 68 tysięcy. I prawie do samego końca jesteśmy. Dobra, trzeba po prostu jeszcze poćwiczyć. Dawaj konik, jedziesz! I za 2 sekundy jest jajo, patrzcie, eventowe. Dawaj, dawaj, dawaj. Halo. O, dostałem peta. I ten pet 14x ma, dobrze! Ale zobaczcie, jak mam już 34 miliony siły, to chyba zdążę całe kółko, cały ten przelecieć. Patrzcie na to. Całą trasę, 32 sekundy do końca. Lecisz, lecisz! Dawaj, konik. Mamy 121 tysięcy golda. O, przedostatni! Dawaj! Okrążenie zrób całe! 13 sekund do końca. Czy zdążymy? Jeszcze 10 trofeów dostanę. Uwaga! 3, 2, 1. Jest! Udało się! I mam 164 tysiące golda. A na kulę trzeba 300? Ja cię kręcę, przecież ja będę tutaj całą wieczność ćwiczył. Ale na szczęście zaraz, patrzcie, szybko się odblokowała kolejna. No jest kolejna bieżnia i teraz dostajemy na niej 300 tysięcy. I teraz powinna się zacząć dopiero zabawa. Bo jeżeli uda mi się teraz uzbierać te 300 tysięcy, to zobaczcie, jest kurczak, który da tak naprawdę tylko 30% więcej speeda. Czyli mamy 118 milionów, to będzie jakieś 150. Ale teraz można sobie wziąć Leo, który da 100% więcej speeda. Dawaj! Jest tutaj! I jeszcze szybciej, pięknie! 178 milionów możemy się rozpędzić już. I teraz szybciej kupimy kurczaka. Ale ja mam po wyścigu 240 tysięcy, a tu jeszcze jakie są promocje. Ten jest za 300 i 400% i 200% coinów. Muszę go mieć! Dzięki temu odblokujemy najpotężniejsze i najszybsze zwierzaki na świecie. I jeszcze tu limitowany trail. Ale ja jak to wszystko założymy, zobaczymy, co się teraz wydarzy. Mamy traila i jeszcze tego ziomka. Wskakuj! 356 milionów speeda! Lecisz! I zaraz uzbieramy 300 tysięcy. Jest 300 tysięcy i można kurczaka teraz założyć. Jest! Mamy kurczaka! 374 miliony speeda. Ale leci! Patrzcie na to od razu. Całą metę, całe okrążenie robimy. Dostajemy kolejne siano. Już mamy 160 tysięcy. I mamy 600 tysięcy. I można teraz wziąć Lamparta! Ale ciekawe, jaki on teraz. Dawaj! Lecisz, Lampart! 687 milionów speeda. Dobra, ale co jest najszybsze? Uwaga, co jest najszybsze? Sprawdzamy. Tu jest Lampart, jest alpaka, potem jest lew, słoń i tygrys! 2000% przyspieszenia, 500% maksymalnej szybkości, 250% więcej pieniędzy? Za ile?
8B. Jak ja mam dopiero 330 tysięcy, a ja już to z 3 godziny siedzę! A to tygrys tak naprawdę nie jest najszybszy. Najszybszy jest jednorożec, który ma 3200% przyspieszenia, 800% speeda i 400% monet. I wiecie co? Dla was tego nie zrobię? Ja nie zrobię? Musimy zobaczyć, czy ta gra skamuje, czy nie skamuje, żebyście się nie nadziali. Ja nie pozwolę, żeby moi widzowie dali się oszukiwać. Sprawdzamy tego teraz. Jednorożca za 2700 robuxów prawie. Dobra, on ma speeda 1,28b. To jest tak naprawdę tylko z 2 razy więcej, a miało być ponad 30 razy więcej. Oszukują. No ładny ten jednorożec, to ładny. Zobaczmy chociaż, ile zarobimy. On wcale szybko nie biega. To zamiast 6000 dostawałem 60, teraz dostaję 80. To wcale nie jest dużo lepsze niż kogut. I zobaczcie, ja po całym wyścigu ledwo mam milion. A wiecie, ile trzeba na kolejną krainę? 10 trylionów siły. Nie dajcie się oszukać tej grze, nie dajcie. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.